Siemano, dzisiaj u Sandersa w garażu zobaczymy, jak manometr, gdzie go podłączyć w silniku B M W N czterdzieści dwa B dwadzieścia, to chodzi o ciśnienie oleju. Czyli sprawdzimy sobie ciśnienie oleju, jakie tutaj w nim jest. Teraz, żeby wkręcić wąż, to nie jest tak łatwo, bo musimy wkręcić go w miejsce, gdzie jest czujnik ciśnienia oleju. On jest na jednym pinie, pamiętajcie. On jest wkręcany w blok. I teraz w bloku mamy dwa. Jak widzimy, tu jest najprawdopodobniej, e, temperatura płynu chłodzącego w głowicy, a w bloku mamy ten czujnik tu wkręcony. Ciachnie. I teraz jak go mamy tam wkręconego, to wiadomo, że musimy go wykręcić. On jest na klucz dwadzieścia cztery. Gwint tam jest dwanaście na półtora, więc, e, w tym zestawie takim Gecko, tu sobie go zakupiłem za osiem dyszek, to w nim występuje ten, e, ta, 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 taka końcówka, nie? Po prostu dwanaście na półtora. No i podpinamy manometr, czyli zegarek, nie? Teraz, żeby go wkręcić, musimy ściągnąć obudowę filtra, ściągnąć sobie przepustnicę i alternator, czyli pasek i alternator. I wtedy mamy dopiero dojście. Ja to robiłem takim kluczem dwadzieścia cztery, gdzie on tutaj się ukrył. Takim doszedłem, nie? Sobie. Czyli lekko napiąłem, od góry młoteczkiem stuknąłem, odkręcił się, wkręcił się. I teraz słuchajcie, no chrobotanie sobie nadal jest. Ono jest małe, dużo mniejsze niż było. Tu już mamy silnik rozgrzany, ale temperatura u mnie, znaczy ciśnienie u mnie oleju jest praktycznie to samo na zimnym silniku i na ciepłym silniku. No teraz jakość manometru, jak widać, jest taka, że sobie skacze. Czyli mamy taką jakość manometru. I w momencie, gdy dodajemy gaz, on powinien stopniowo iść z gazem. A tak naprawdę on stopniowo nie idzie, tylko nagle wskakuje potem na wyższe, wyższy zakres. Nie wiem, czy to jest wina manometru. Ja zakładam, że to jest wina manometru. Że nie jest jakiś super specjalny, tylko po prostu jeden z najtańszych. No i tyle. I teraz najlepsze jest to, żeby znowu to wykręcić, ten manometr. Ja znowu muszę zdjąć pokrywę, zdjąć alternator, przepustnicę i dopiero wykręcić czujnik ciśnienia, ten, tą końcówkę i założyć oryginalny, który był ten. No i tak, tak, tak to wygląda. Także myślę, że komuś to się przyda, bo ja szukałem tego i nie mogłem tego znaleźć nigdzie, gdzie dokładnie co wykręcić, żeby jak najszybciej poszło. No i to tyle, nie? Także jeżeli wydał krótki na temat, dajcie łapkę, dajcie suba, pozdro, do następnego.